Cześć, tutaj Jagoda Bzowy, psycholog i certyfikowana psychoterapeutka poznawczo-behawioralna. A to jest mój podcast, w którym poruszam tematy dotyczące relacji, związków i po prostu życia, które potrafi być czasem naprawdę niezłym wyzwaniem. Posłuchaj, z jakimi problemami zmagają się ludzie i co na ten temat ma do powiedzenia psychologia. Bardzo mocno wierzę w to, że psychoedukacja i większa samoświadomość mają ogromny wpływ na to, jaką relację zbudujemy, zarówno ze sobą, jak i z innymi ludźmi. A miało być tak dobrze i znowu to samo. Czyli o tym, dlaczego najpierw musimy uratować siebie, żeby stworzyć dobry związek. Dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek podcastu, w którym będę mówić o tym, że warto zadbać o siebie, popracować nad sobą, żeby finalnie tworzyć lepsze relacje. Na wstępie mam do ciebie pytanie. Pamiętasz bajki Disneya z okresu dzieciństwa? Oglądałaś, oglądałaś je? Przypominasz sobie historię, w której książę magicznym pocałunkiem budził księżniczkę do życia, ratował ją z opresji i walczył o nią z całym światem? Albo te wszystkie filmy romantyczne o szkolnych balach, gdzie dwoje ludzi spotykało się na parkiecie i oni zakochiwali się w sobie na zabój, a później walczyli z przeciwnościami losu i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. No kto z nas się czasem nie rozmarzył, oglądając bajki i filmy przepełnione romantyzmem? Ja wiem, obserwuję to w gabinecie, że sporo osób na jakimś etapie życia no, poszukuje relacji jak z bajki. I szczerze, ja to rozumiem, bo myślę sobie, że wizja motyli, tego, że ktoś może nas uratować, zająć się naszymi problemami, zaopiekować się nami, nosić nas na rękach i być przy nas, rozumieć wszystkie nasze potrzeby, o to jest naprawdę kuszące. No ale okej, zejdźmy na ziemię. Dlaczego? No właśnie, dlatego, że najczęściej po takim romantycznym okresie przychodzi szara rzeczywistość, która niesie za sobą nowe informacje. I jako psycholog przede wszystkim przyglądam się zawsze, ile taki rodzaj relacji może trwać, jaka jest jego jakość. Obserwuję, jak funkcjonują relacje, w których właśnie jedno ratuje, stara się zaspokajać potrzeby drugiej strony, dbać o jej potrzeby, pragnienia. Ja widzę, że prędzej czy później takie relacje przepełnione bardzo dużym romantyzmem Odbijają się trochę o ścianę, w pewnym sensie albo kończą się rozczarowaniem, albo przychodzi taki moment, że dwie osoby wchodzą w taką zależność, która nie daje pełnej satysfakcji, może budzić też wiele nieporozumień i niepotrzebnych frustracji. Bardzo mocno, jak sobie poczytacie książki psychologiczne, różnego rodzaju publikacje, to zauważycie, że w psychologicznym ujęciu mówi się, że powinniśmy raczej dążyć do takich relacji, które przede wszystkim będą nam dawały poczucie bezpieczeństwa, w którym to dwie osoby na zasadzie partnerstwa, niezależności, będą chciały bezinteresownie dbać o siebie i wzajemnie sobie pomagać. No i w tym momencie kuszenie nas taką narracją, że to partner może nas uratować, że on będzie odpowiedzialny w jakiś sposób za nas, za nasze życie, za nasze problemy. Słyszę już nawet teraz mówiąc to na głos, ile niebezpieczeństw może to nieść za sobą. Dlaczego? Bo przede wszystkim jedna strona w tej sytuacji decyduje się na to, że bierze odpowiedzialność za drugą stronę, a ta druga strona no, godzi się na to, że jakby oddaje na ręce partnera, partnerki praktycznie całe swoje życie, z którym ta osoba może zrobić w zasadzie co tylko uważa. No i wiele historii pokazuje mi, że to nie jest do końca dobry pomysł, dlatego że no nikt nigdy nie będzie siedział w naszej głowie. Nikt nigdy nie zrozumie tego, czego dokładnie my potrzebujemy. Z tego biorą się najczęściej konflikty. Dlatego, że nawet jak druga osoba się będzie starała, to ona w pewnym momencie i tak popełni błąd. I powiem tylko tak, że po iluś latach pracy w gabinecie, to ja jestem po prostu już pewna, praktycznie na sto procent, że my nigdy nie będziemy w stanie wejść w umysł drugiej osoby, no koniec i kropka. A widzę czasem i przyjmuję pary, które bardzo mocno tego oczekują. I ja wiem, że to ma związek z wewnętrznymi pragnieniami. Że jedna osoba przychodzi i mówi, no ja bym po prostu chciał, żeby no ta żona wiedziała, żeby ona się domyśliła. Albo żona mówi, no ja myślałam, że to jest oczywiste, że ty będziesz o tym wiedzieć. Nic bardziej mylnego. My w relacji jesteśmy w stanie wiele się o sobie nauczyć, wiele rzeczy wdrożyć. Natomiast jeżeli nie powiemy sobie tego na głos, jeżeli nie opowiemy o swoich pragnieniach, o swoich lękach, dopóki też nie wykonamy pracy nad sobą, to bezpiecznego, jakościowego związku no raczej nie utworzymy.
I pracując jako psychoterapeutka, zwracam uwagę na to, żeby dbać oczywiście nie tylko o, o komunikację, żeby to było wszystko takie sprawne, ale dbam też o to, żeby ludzie budowali intymność w swojej relacji, jakby romantyczne gesty, dbanie o drugą osobę, jakieś wyjścia, kwiaty, spontaniczne sytuacje. Oczywiście to jest bardzo wskazane. Natomiast mimo że nie podoba się to czasem ludziom, którzy pracują ze mną, na samym początku oczywiście im się nie podoba, bo później zaczynają to rozumieć, że to tak po prostu wygląda i żeby było dobrze, no to trzeba pewne rzeczy zmienić. No to ja mówię i obalam takie mity, że, że całe nasze szczęście życiowe no nie będzie nigdy zależało od partnera. To nie jest tak, że my mamy być dwiema idealnymi połówkami jabłka. My mamy być po prostu ludźmi, którzy starają się żyć ze sobą i być blisko siebie. I budowanie bliskich relacji jak najbardziej jest możliwe, ale ono powinno pochodzić przede wszystkim z bliskości z samą sobą i takiego rozwiniętego poczucia tego, jak naprawdę powinien wyglądać zdrowy związek pełen miłości. No bo wyobraź sobie na przykład Kasię. I uwaga, podkreślam, że ta historia jest fikcyjna, stworzona na cele tego podcastu. Wyobraź sobie Kasię, której nie układa się w relacjach. Ona bardzo mocno chce stworzyć związek, natomiast wszystkie relacje, które ona nawiązuje, no to prędzej czy później się kończą. Każdy z partnerów odchodzi. Ona bardzo ciężko to znosi, ma naprawdę duże spadki nastroju. I mimo to ona za każdym razem właśnie liczy, ona za każdym razem ma nadzieję, no, że w końcu ułoży sobie to życie, że po prostu no, no już ten kolejny facet, którego ona poznaje, że on przy niej zostanie. I Kasia w tym wszystkim bardzo mocno boi się opuszczenia. Ona czuje się samotna, często czuje taką pustkę w środku. Jej styl przywiązania to styl tak zwany lękowo-ambiwalentny. Możecie o nim posłuchać we wcześniejszych moich odcinkach podcastu. Kasia poznaje w pewnym momencie swojego życia mężczyznę, z którym zaczyna się spotykać, robi się coraz poważniej, no i on jej deklaruje, tak, że on by chciał wejść z nią w związek i chciałby mm, stworzyć nią parę. Kasia wybucha, tak, z radości, ona czuje wewnętrzną euforię, szczęście, bo dla niej to jest trochę jak taka wygrana w totolotka. I proszę was, nie oceniajcie Kasi, dlatego że przy stylu lękowym to bardzo często taka szansa na poznanie kogoś, głód miłości sprawia, że osoba też jest tak złakniona tej bliskości, Że naprawdę takie słowa to, to jest dla niej jak wygranie kilku milionów złotych dla kogoś. No więc te słowa zaczynają na nią działać jak magnes. Dla niej takie słowa oznaczają szansę przede wszystkim na bezpieczeństwo, posiadanie kogoś, no i rozwiązanie przy okazji jej problemów. Lękowy styl przywiązania sprawia, że Kasia ma tendencję taką nieświadomą do przylegania do partnera bardzo mocno, nie zastanawiając się przy tym, czy w zasadzie on będzie dla niej okej, czy nie okej, czy on będzie dla niej odpowiedni. Bardzo mocno jej decyzję napędza lęk. No i ona zaczyna się z nim spotykać. Ona liczy, że on ją uratuje, że on ugasi te jej lęki, pomoże jej rozwiązać wewnętrzne problemy. No ale jak można się domyślić, po czasie w relacji pojawiają się pierwsze tarcia. No jak to w życiu. Do związku wchodzą dwie osoby o różnych przyzwyczajeniach. No ale Kasia nie potrafi o siebie zawalczyć, bo podświadomie ona sobie cały czas myśli, no dobra, no jak ja już mu coś powiem, jak ja postawię granicę, jak powiem, że mi się to nie podoba, no to on odejdzie, on mnie zostawi. I te jej ukryte wewnętrzne pretensje, one zaczynają rosnąć. Ona czuje coraz częściej, że on jej nie daje tego, czego ona potrzebuje. Jej pragnieniem, marzeniem było to, żeby on ją uratował, żeby jej lęk zniknął. A okazuje się, że ten lęk, uwaga, no wiadomo, on nadal jest, dlatego że ona się z nim nie zmierzyła wcześniej. Mężczyzna coraz częściej z kolei wycofuje się, bo kiedy on widzi, że ona jest taka emocjonalna i coraz częściej zaczyna się denerwować i że ona cierpi, no to dla niego to jest za dużo, on tego nie rozumie. Ona nie jest w stanie mu tego zakomunikować i za każdym razem, jak ona wyczuwa, że on się od niej oddala, to ona zaczyna do niego lgnąć. Kasia coraz bardziej zaczyna się robić tak nerwowa, że wybucha. Pisze do niego mnóstwo es em esów, dzwoni do niego i chce to wszystko wyjaśniać, ale im więcej tego jest, tym bardziej on się wycofuje. On zaczyna milczeć. Później, kiedy te emocje opadają, po okresie ciszy, on zaczyna się znowu odzywać, a ona znowu w tych emocjach zaczyna do niego lgnąć. I za każdym razem, kiedy on daje jej takie okruchy miłości, których mogłoby być więcej, ale dla niej tak naprawdę już taki okruch jest wystarczający, to ona przywiązuje się do niego jeszcze mocniej. Ona cały czas żyje taką nadzieją, że jakoś to będzie, bo przecież połączyło ich coś niesamowitego, on dał jej szansę przecież, powiedział, że chciałby być z nią dłużej, że rozumie, że jej wcześniej nie wychodziło w tym życiu. No i ona z czasem bardzo mocno uzależnia się od wysokiej dawki emocji i za każdym razem, kiedy on odchodzi, kiedy on się wycofuje, ona zaczyna cierpieć. Za każdym razem, kiedy on wraca, ona zaczyna czuć ulgę, czuć euforię i ten lęk taki, że on odejdzie znowu i zostawi, powoduje, że ona bardzo mocno się uzależnia od tej relacji, a on staje się decydentem, który ciągnie za sznurki.
Lęk przed opuszczeniem, który najczęściej ludzie noszą ze sobą od naprawdę wczesnych lat życia, on może sprawiać, że osoba zaczyna patrzeć na relacje trochę tunelowo. To znaczy, wchodząc z kimś w związek, bardzo mocno może zacząć się fokusować na tym, żeby ten związek się nie rozpadł, żeby on trwał. I ten lęk powoduje, że ciężko jest rozwijać bliskość. I to jest tak jak Kasia. Ona bardzo mocno chciała, żeby ktoś pomógł jej ten lęk wyciszyć. Ona nie zastanawiała się już nad swoimi standardami, dlatego że jej głód miłości powodował, że ona w jakiś sposób chciała się skleić z partnerem. Na samym końcu ona nie była już w stanie określić, dlaczego ona tak do niego ciągnie. Nie była w stanie dostrzec jego prawdziwej twarzy, zobaczyć, że no, on jest człowiekiem jak każdy z nas i nie wiem, tak samo wstaje rano do pracy, czasem boli go brzuch, ma jakieś gorsze dni, swoje humory. Ona tego nie widziała. Ona była wpatrzona w niego jak w obrazek, bo dla niej było najważniejsze, żeby on po prostu był. No i takie relacje są o tyle trudne, ponieważ one są budowane na lęku, natomiast w tych relacjach nie robimy miejsca dla prawdziwych nas. Robimy miejsce, ale głównie do działań, które mają zmierzać do tego, żeby partner nie odszedł, żeby w końcu nas dostrzegł, żeby dał nam miłość, szansę, o której tak bardzo marzymy i której tak bardzo mocno łakniemy. No właśnie, a miało być tak dobrze i w zasadzie do Kasi wróciło to, z czym tak wiele czasu się zmagała. Lęk przed opuszczeniem, przed tym, że zostanie sama, wrócił do niej jak bumerang. Ja bardzo często w procesach psychoterapeutycznych podkreślam, pracując z ludźmi, że większość relacji zdarza nam się po coś. Najczęściej mają one na celu udzielić nam jakiejś lekcji, dać nam wskazówki, oczywiście o relacji, ale przede wszystkim o nas samych. I nie dzieje się to po to, żeby nam jakoś uprzykrzyć to życie, żeby nam pokazać, że jesteśmy słabi i gorsi. Nie, kompletnie nie. Nie każda lekcja kończy się dobrze, natomiast każda lekcja daje nam jakieś wnioski, z których możemy skorzystać, które mogą sprawić, że będziemy się dalej rozwijać i ewoluować jako jednostki. Jeżeli myślimy o dobrym związku, to ja zawsze powtarzam, uratujmy najpierw siebie, zadbajmy najpierw o siebie, a przynajmniej pracujmy nad taką swoją samoświadomością i motywacją do zmiany.
Ja myślę, że znalezienie takiego prawdziwego wspólnego szczęścia w związku intymnym jest możliwe, ale kluczem do tego jest zrozumienie, że to szczęście pochodzi przede wszystkim z bliskości z samą sobą. I takie przekonanie, że pełnię szczęścia w życiu da nam związek, że pełnię szczęścia da nam partner, który się zjawi, który nas uratuje i my wtedy już niczego nie będziemy potrzebować, no to jest bardzo ryzykowne, bo to może spowodować to, co się wydarzyło w relacji u Kasi, że przylgnie się do kogoś za bardzo, nie zastanawiając się, czy ta osoba właściwie jest dla nas odpowiednia. I jeżeli wierzymy w bajkę pod tytułem, że on może mnie uratować, albo ona, no to mamy dużą szansę na to, że prędzej czy później możemy utracić połączenie z własnym wnętrzem i zaufaniem do, do samej siebie, do samego siebie. To tak jak w przypadku Kasi. Im dłużej ona w tej relacji swojej funkcjonowała, tym dłużej ona czekała, aż zostanie uratowana. Tym dłużej ona czekała, aż w końcu ten partner uleczy jej rany. Ale równocześnie tym mocniej gubiła kontakt ze sobą, tym bardziej ona spadała nastrojem w dół, tym bardziej ona uzależniała się od niego. I ja naprawdę wiem, że każdy z nas ma coś do przerobienia, no bo to jest po prostu życie. Każdy z nas naprawdę dźwiga jakiś swój taki ciężar, który nosi, z którym musi się zmierzyć prędzej czy później, bo, bo nie ma historii idealnych i idealnego życia. No ale nie chodzi o to też, żeby czekać w nieskończoność oczywiście, tak? Żeby stać się idealną wersją siebie, bo jeżeli chodzi o Kasię, to tak naprawdę nie chodzi też o to, że ona teraz powinna przestać w ogóle z nikim się nie spotykać i pracować nad sobą przez najbliższe lata. Chodzi o to, żeby ona zaczęła poświęcać więcej przestrzeni myślowej, ale sobie. Istotne jest, żeby budować w życiu taką świadomość właśnie swoich deficytów, tak? Sprawdzać, jak nasze schematy myślowe mogą na nas oddziaływać. Tak, żeby przede wszystkim w relacji nie robić tego, co zrobiła Kasia, nie oddawać całego swojego poczucia bezpieczeństwa drugiej osobie, no i też nie wymagać od tej osoby później cudów. W relacji nie mamy dążyć do zależności, my mamy dążyć do partnerstwa. I faktem jest to, że każde z nas powinno dążyć do swojego rozwoju, do posiadania takiego kawałka życia, w którym będzie się funkcjonować niezależnie, w samotności. I to często budzi kontrowersje na kanapie w gabinecie, bo ludzie mówią, to co, to my teraz się mamy oddzielić? To mamy żyć osobno? Nie, kompletnie nie. Chodzi o to, żeby każdy z partnerów posiadało taką swoją przestrzeń, w której będzie się mogło realizować, w której będzie szczęśliwe. A dlaczego?
Po to, żeby później te osoby mogły wracać do siebie z nową energią i takimi zasobami, które mogą wzbudzić związek. Po to, żeby te dwie osoby były później dla siebie bardziej atrakcyjne, żeby mogły wprowadzać świeżość do tego związku. I faktycznie przychodzi mi teraz do głowy historia, w której jedna z osób jakby bardzo mocno się poświęcała dla związku, ale spróbowała odnaleźć swój kawałek, którym była zainteresowana. No i, i ta pani zaczęła bardzo często chodzić na basen, poprawiła swoją sylwetkę, swoją wydolność. No i później w tej relacji zaczęło robić się tak bardziej swobodnie. Ona poczuła, że ma swój kawałek, którym może się zajmować. Jej partner był też z niej bardzo dumny, że tak bardzo pracuje nad sobą, że ma coś, co lubi, co daje jej frajdę, co daje jej odpoczynek. Ja myślę, że szukanie wszystkiego w obrębie związku może wiązać się później z takim uzależnieniem też od, od miłości, bo przychodzi mi do głowy właśnie para, w której dwie osoby chciały robić ze sobą totalnie wszystko, być ze sobą cały czas w kontakcie. W pewnym momencie no nie wyszło im, im to na dobre, zaczęło im to doskwierać, bo jedno z partnerów zaczęło narzekać po prostu na brak przestrzeni. I tutaj ta osoba zaczęła mówić, że brakuje jej powietrza, że, że czuje, że po prostu nie może się dobrze wyprostować, zrelaksować i pomyśleć samodzielnie, bo, bo ta relacja, nawet nie, nie chodzi o tą drugą stronę, ale że relacja po prostu zaczyna za, za bardzo przytłaczać. Żeby budować, myślę też taki właśnie wspólny dom, związek partnerski w świecie zewnętrznym, no to dwoje ludzi przede wszystkim powinno najpierw odnaleźć dom w samych sobie. I historia Kasi pokazuje, że dopiero moment, w którym ona odważyłaby się popracować ze swoim lękiem, który nosiła jeszcze z okresu dzieciństwa, mógłby jej bardzo pomóc. Dlatego, że ona mogłaby zobaczyć tak naprawdę, dlaczego tak się wydarzyło, mogłaby bardziej zrozumieć, kim ona jest, pogodzić się też z wieloma rzeczami, bardziej przyjrzeć się swoim wadom, zrozumieć swoje potrzeby. Bo kiedy tworzymy taki związek oparty bardziej na współzależności, na naturalnym zaangażowaniu i pragnieniu, żeby wspierać się wzajemnie, no to lęk, że druga osoba może odejść, znika. Kasia na tamtym etapie nie była w stanie tego znaleźć, dlatego że miała dużo trudnych emocji w swoim domu wewnętrznym.
I dopiero moment, kiedy te porządki zdecydujemy się zrobić, może spowodować, że nareszcie poczujemy się swobodnie i zapragniemy rozwijać się z drugą osobą, ale już w taki bezpieczny i bardziej zrównoważony sposób, który może dawać ulgę i myślę, że również wiele frajdy. I takich związków Wam życzę. Związków, w którym dwie osoby dają sobie przestrzeń, ale związków, w którym dwie osoby chcą też później do siebie wracać, wzajemnie się rozwijać, wspierać i motywować do działania. Dziękuję za ten odcinek i zapraszam Was niebawem na kolejny. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, będzie mi bardzo miło, jeśli zaobserwujesz mój podcast i dodasz go do swojej biblioteki. Dzięki temu pomożesz mi się rozwijać i trafiać do większej liczby odbiorców. A więcej informacji o relacjach, związkach znajdziesz na moim Instagramie Jagoda Bzowy, podkreślnik psycholog. Zapraszam do współpracy.